Tydzień temu Szymon Hołownia, lider ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, przedstawił strategię zwycięstwa. Strategię, która ma doprowadzić do zwycięstwa całej opozycji demokratycznej w następnych wyborach parlamentarnych. Naszym zdaniem celem takiej strategii powinno być przekonanie nieprzekonanych, tych, którzy w wyborach albo nie głosują w ogóle, albo dotychczas głosowali na PiS, ale dzisiaj znaczna część z nich ma już serdecznie dosyć PiSu i szuka dla siebie innej opcji. Ważnym etapem na drodze do realizacji tej strategii naszym zdaniem powinna być konferencja o przyszłości Polski. Spotkanie liderów bloków opozycji demokratycznej, którzy wspólnie porozmawiają o tym, co możemy i będziemy w stanie zaproponować Polakom. Nasze zaproszenie do udziału w debacie dwudziestego pierwszego marca przyjęli już liderzy Lewicy Włodzimierz Czarzasty i Robert Biedroń. Przyjął je także lider P S L Władysław Kosiniak-Kamysz. Bardzo im za to dziękujemy. Na razie milczy przewodniczący Platformy Obywatelskiej Donald Tusk. Odpowiedzi, które być może w jego imieniu udzielają w tej chwili jego politycy i jego dziennikarze, nie brzmią na razie zbyt poważnie i nie, nie nastrajają bardzo optymistycznie, ale my jesteśmy nadal optymistami. Wierzymy, że przewodniczący Tusk przyjmie nasze zaproszenie, bo Polakom po prostu należy się ta debata. Chcemy rozmawiać o tym, co dziś dla Polaków jest najważniejsze, o kowidzie, o drożyźnie, o bezpieczeństwie Polski. A sprawa jest tym poważniejsza, że z dnia na dzień obserwujemy coraz większe gnicie i zanikanie rządu pisowskiego. Ten rząd zajmuje się dzisiaj tylko trwaniem. W obliczu rozpoczynającej się piątej fali pandemii rząd PiS nie robi nic, poza zapowiedzią powołania kolejnej fasadowej rady doradczej przy premierze. To, co dziś oglądamy, to transmisja na żywo z przyspieszonego upadku rządu PiS.